Ursus to siła i tradycja na polskiej ziemi. 100 lat Ursusa.
100 lat temu, w 1893 roku, trzech polskich inżynierów i czterech przemysłowców założyło fabrykę armatur Ursus. Posiadali oni córki na wydaniu, stąd pierwsza nazwa naszej firmy P7P, czyli Posag Siedmiu Panien. Fabryka ta produkowała na początku armaturę przemysłową, a od 1907 roku podjęto produkcję silników spalinowych. W 1915 roku zespół konstruktorów pod kierownictwem polskiego profesora Kazimierza Taylora opracował pierwszą konstrukcję ciągnika rolniczego. Jednak zbudowano tylko jeden, jedyny prototyp. Natomiast w 1922 roku rozpoczęto już seryjną produkcję ciągników rolniczych na bazie amerykańskiego ciągnika Titan. Przez 5 lat wyprodukowano 100 sztuk tych ciągówek. Należy powiedzieć, że one były prezentowane na wielu wystawach zagranicznych i krajowych i cieszyły się dużym uznaniem.
W latach 20. powstała spółka akcyjna Ursus. Teraz na czele fabryki przeniesionej do Czechowic stanął zdolny dyrektor, inżynier Tadeusz Hemnel, a technologią odlewów żeliwa kierował Kazimierz Gierdziejewski. Odlewnia należała do najnowocześniejszych w Europie. Wówczas podpisano kontrakt z Francuzami i Włochami na remonty i produkcję samochodów, ciężarówek i autobusów. Koszty ich wytwarzania były jednak znacznie wyższe niż za granicą. Ponadto brak kooperantów i coraz większe zadłużenie spowodowało, że firma została przejęta przez państwowe zakłady inżynieryjne. Umowa ze szwajcarską firmą Saurer też nie wyszła. Samochody okazały się za ciężkie jak na polskie drogi. Kariera Fiata czy Forda nie udała się, mimo że fabryką bardzo interesował się sam prezydent Mościcki.
Lata 30. to przebranżowienie produkcji zakładów Ursus. Zostają one włączone do polskich zakładów inżynierii, a główną ich produkcją to jest sprzęt dla wojska, czołgi, samochody ciężarowe i motocykle Sokół.
Początek dały motocykle. Później zaczęły powstawać czołgi, skromniejsze od niemieckich wozy pancerne, maszyny bojowe, które miały stawiać opór w boju. Niemcy sposobiły się do podboju świata, opierając się na broni pancernej. Ursus starał się nadążać za wydarzeniami i sprostać wyzwaniom. Na 5 przed 12 nowoczesne czołgi skonstruowane przez inżyniera Wiktora Jakusza, różnego typu samochody wojskowe, gaźniki, silniki do samolotów. Swój talent objawiło wielu ludzi z Ursusa.
Inżynier Tadeusz Tonski skonstruował podwozie do tego pojazdu. Potem zginął z rąk okupanta. Oto Jan Werner, znany konstruktor silników. I Edward Habich, twórca czołgów, amfibii i samobieżnego działa pancernego. Zbliżała się wojna. To ostatnie pamiątkowe zdjęcia i ostatnie wczasy pracowników firmy. Ursus szybko reagował na potrzeby chwili. Posiadał zdolnych i oddanych ludzi. Jednak brak dotacji rządu nie pozwalał się rozwijać. Brak zamówień, redukcja załóg i największa fabryka zbrojeniowa w Polsce przeżywała trudności. Wybuchła wojna i zakłady zbrojeniowe dostały się w ręce okupanta. Hitlerowcy uchodząc wywieźli maszynę. Fabrykę wysadzili w powietrze.
W okresie wojennym zakłady zostały całkowicie zburzone, ale już jesienią 1945 roku podjęto konstrukcję polskiego ciągnika rolniczego. Jego produkcja rozpoczęła się w 1947 roku. Był to ciągnik C45 oparty o poniemieckie ciągniki Lanz Bulldog.
Konstruktorem ciągnika był profesor Edward Habich. Wyprodukowano ich w ciągu 12 lat 60 tysięcy. Kraj potrzebował więcej, ale możliwości techniczne były wciąż skromne. Pierwsze dwa ciągniki gotowe były na wiosnę 1947 roku. Wkrótce te proste, ale silne ciągniki zaczęły zaorywać odłogi. Rodziły się marzenia o postępie, a bohaterska załoga znajdowała się wciąż na pierwszych stronach gazet. W pochodach pierwszomajowych przodownicy pracy i traktory z Ursusa stanowiły bardzo ważny punkt defilady. To były ciągniki już własnej konstrukcji.
Kamieniem milowym w naszej produkcji był rok 1957, kiedy to na bazie całkowicie polskiej konstrukcji i technologii rozpoczęto produkcję ciągnika C325, później popularnej 30.
Ten mały ciągnik dorównywał już traktorom zachodnim. Nastąpiły więc dni chwały dla pracowników. W 1963 roku halę opuścił już 100-tysięczny traktor C328. Powstawały coraz nowsze rozwiązania. Kupowały je Chiny, Francja, Brazylia, Kuba, Indie i Włochy, ale przede wszystkim polscy rolnicy. Jeden z nich oddał swój 12-letni traktor w zamian za ćwierćmilionowy, najnowszy, jadący po prawej. Do 1993 roku sprzedano ich 430 tysięcy. Zakłady rozbudowywały się. W 1974 roku zawarto umowę z firmą Massey Ferguson Perkins.
Jest to kontrakt podpisany na 15 lat, dający nam prawo produkowania rodziny ciągników od 38 koni mechanicznych do 75.
W ciągu 15 lat firma kanadyjsko-amerykańska zapewniała dostęp do projektów techniczno-technologicznych i sprzedaż do największej światowej sieci Masseya Fergusona. W 1976 roku przejmowano wywłaszczone tereny pod budowę. Mnóstwo segmentów, tysiące słupów, które uniosły dachy hal o powierzchni 6,5 hektara. Pomieszczą one zakłady silników, podwozi, kabin, malarnie i montaż. 14 tysięcy pracowników Ursusa wiele obiecywało sobie po nowych zakładach i nowej technologii.
Jednak w latach 80. wyprodukowano tylko 75 tysięcy tych ciągników i 90 tysięcy silników wysokoprężnych. Sprzedawano też do końca 1993 roku traktory średnie z kooprodukcji z Czechosłowacją. Powstały też filie Ursusa w kraju.
Jesteśmy w zakładzie w Gorzowie Wielkopolskim. Zakład w pełni nowoczesny, wybudowany specjalnie pod produkcję naszych nowoczesnych ciągników. Aktualnie dostarcza ponad 220 części podzespołów do produkcji traktorów.
Do Fergusona zakłady w Gorzowie Wielkopolskim miały produkować układy kierownicze i przednie osie. Ursus był nowoczesny, ale sprzedając na talony nie prowadził gry rynkowej i marketingu. Nie miał własnej sieci sprzedaży. W chwili załamania się zbytu w 1991 roku nie było pieniędzy na produkcję, a kiedy przestano produkować, również ta firma zaczęła upadać, mimo pięknych tradycji Gorzowa z okresu powojennego, kiedy to mniejszy zakład produkował ciągniki gąsienicowe.
Poza zakładem w Gorzowie Wielkopolskim mamy także zakłady w Chełmie, we Włocławku, w Lublinie, Sulęcinie, Nisku.
Niedaleko Gorzowa leży Sulęcin. Po 2 latach samodzielności od lipca 1993 roku znów stał się filią podwarszawskiego Ursusa. Produkuje odlewy i części do podzespołów. Przeprowadza restrukturyzację, licząc na sukcesy handlowe centrali. Podobnie jak zakłady mechaniczne Ursus we Włocławku, które też są filią centrali. Lublin, który jest najmłodszym dzieckiem Ursusa i zakładem nowoczesnym, widzi swą szansę w metalurgii sferoidalnej. Spodziewa się coraz większych zamówień na skomplikowane odlewy bloków silnikowych, głowic i wałków rozrządu. Zakłady te mają wielką perspektywę. Nowe kierownictwo Ursusa właśnie metalurgię chce uczynić kołem zamachowym pomnażającym fabryce oferty rynkowe. Nisko i Chełmno również powróciły do macierzystej firmy, by stać się ogniwem wielkiego holdingu. Produkcja części pneumatycznych i odlewów aluminiowych jest przecież niezbędna. Centrala zmierza do ograniczenia liczby kooperantów, by stać się w dużym stopniu samowystarczalna. W 1991 roku Ursus zaciągnął kredyty inwestycyjne, które zużyto jako środki obrotowe. Spirala narastających odsetek spowodowała wówczas to, że przy obniżonym poziomie sprzedaży zabrakło pieniędzy na spłacenie długu, na wynagrodzenia i dalszą produkcję. W maju 1992 roku dług wynosił prawie 3 biliony złotych. Aby wybrnąć z sytuacji, obecne kierownictwo postanowiło wspólnie z wierzycielami, że spłata długów nastąpi w ciągu 20 kwartałów z roczną karencją od momentu podpisania porozumienia układowego, to jest od października 1993 roku.
Ursus przed 2 laty znalazł się w sytuacji śmiertelnie rannego zwierza i tylko dzięki własnej sile woli, chęci życia przetrwał kryzys i dziś ma pełną szansę powrotu do swojej dawnej świetności.
Ursus. Już w 28 krajach świata.
Stulecie swojego istnienia Ursus przeżywa gruntowną reorganizację, taka, żeby przedsiębiorstwo mogło dostosować się do nowych warunków istnienia w gospodarce rynkowej. Praktycznie została zmieniona cała struktura organizacyjna. Wprowadzono nowy system zarządzania, taka, żeby w niedalekiej przyszłości koncern mógł funkcjonować w ramach struktury holdingowej spółki spółek. Podstawowe elementy zarządzania to zarządzanie poprzez cele i zarządzanie poprzez jakość. Stworzony został system informowania kierownictwa. W tej chwili w bardzo szerokim zakresie wprowadzamy system informatyczny w całej firmie.
Rozwijamy trzy zasadnicze kierunki. Jest to produkcja silników wysokoprężnych i traktorów oraz wyrobów pochodnych, produkcja odlewów i odkuwek także dla przemysłu motoryzacyjnego oraz usługi narzędziowe, energetyczne, ekologiczne, magazynowe, handlowe, a nawet celne.
Zaczęliśmy od napełniania produkcją i pełniejszego wykorzystania zdolności produkcyjnych każdej z fabryk. Porządkujemy zakłady poprzez proste prace porządkowe, zagospodarowanie zbędnego majątku przez firmę stworzoną do sprzedaży zbędnych kilkunastoletnich zapasów.
Przyszłość Ursusa to prywatyzacja terenu, który obejmuje ponad 180 hektarów, który należy zorganizować w nowy sposób, również z udziałem kapitału zagranicznego, czy też zewnętrznego, polskiego. To jest 180 hektarów terenu, w tym 90 pod dachem. Mamy skoncentrowaną w tym miejscu fabrykę ciągników. Tutaj jest odlewnia, kuźnia, czyli zakłady metalurgiczne, zakład energetyczny plus cała część ekologiczna, oczyszczalnie, spalarnie ścieków, część techniczna. Natomiast ta część starego zakładu jest wyłączana w tej chwili do zagospodarowania na nowo.
Reorganizacja firmy dzisiaj musi oznaczać także odpowiednie prognozowanie przyszłości. Dlatego też odpowiednie działania zostały podjęte. Tak, wycofaliśmy z produkcji dwa stare typy ciągników C330 i C360 i wprowadziliśmy na ich miejsce dwa nowe ciągniki 2812, 3812. Nowe, prawdziwe maszyny rolnicze. Praktycznie rzecz biorąc, w tej samej cenie oferujemy je w tej chwili na rynku.
Najbardziej zaawansowane są prace rozwojowe nad koparko-ładowarką Ursus 534. W tym roku będzie wykonywana seria informacyjna.
Uruchomiliśmy produkcję silników i na ich bazie ciągników o mocach 70 i 90 koni mechanicznych. Uruchomiliśmy i z powodzeniem realizujemy produkcję ciągnika sadowniczego. Wykonaliśmy prototypy ciągników górskich, o którym opinie są bardzo pozytywne. Wykonaliśmy prototypy i realizujemy pierwsze zamówienia ciągnika dla leśnictwa, który w połączeniu z włoską maszyną SEPI Używany będzie do rekultywacji terenów leśnych po pożarach. Realizujemy pracę nad wdrożeniem silnika sześciocylindrowego firmy Perkins do ciągnika, który będzie spełniał wszystkie normy naszych zachodnich kontrahentów. Realizujemy również prace prototypowe nad urządzeniami do naszych ciągników, takich jak świder ziemny, który będzie mógł wiercić otwory o średnicy 600 mm, czy ładowacz do prac transportowo-załadowczych.
Najpoważniejszym problemem w tej chwili jest oczywiście sprzedaż, tak jak na całym świecie. Właściwie rynek ciągnikowy upada. Również nasze rolnictwo nie jest w dobrej kondycji. W związku z tym jest przedsięwzięte przez nas działanie, które pobudza popyt. Są różne formy sprzedaży, jak ratalna wymiana towarowa, nawet za pośrednictwem banku.
Podpisaliśmy umowę z firmą AISE Consortium na sprzedaż w systemie argentyńskim. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest sprzedaż części zamiennych. Tutaj również rozbudowujemy sieć sprzedaży, tworzymy nowe hurtownie, budujemy sieć dwupoziomową opartą na dużych i silnych centrach handlowych na terenie naszego kraju.
Jeśli mówimy o agresywnym marketingu Ursusa, to polega to na tym, że próbujemy spenetrować i zdobyć rynki, na których do tej pory Ursus nie był. To są rynki Afryki, Azji. Również handlujemy w tej chwili z Ameryką Północną, 2000 ciągników rocznie. Rozwijamy kontakty z Europą Zachodnią. W tej chwili Niemcy, Anglia, Irlandia, Grecja, Turcja.
Na efekty nie trzeba było długo czekać. Już sześciomiesięczny okres działalności w nowych warunkach gospodarczych, w nowej strukturze, na nowych zasadach zarządzania dał wymierne efekty. Podwojenie produkcji, podwojenie sprzedaży, obniżenie kosztów o 40%, potrojenie wydajności pracy. To są wszystko te rzeczy, które decydują o obliczu i o przyszłości firmy. Aktualnie eksportujemy do 28 krajów. W najbliższym czasie zamierzamy ten eksport rozszerzyć o dalszych kilkanaście krajów. W negocjacjach są poważne kontrakty dotyczące już nie setek sztuk ciągników, ale tysięcy sztuk ciągników łącznie, nawet z montownią. Praktycznie rzecz biorąc, to będzie decydowało o obliczu firmy w przyszłości. Chociaż celem jest jej nie tylko produkcja ciągników. Oprócz tego na bardzo wysokim poziomie realizujemy usługi metalurgiczne. Praktycznie rzecz biorąc, dwie bardzo nowoczesne metalurgie. Metalurgia sferoidalna w Lublinie i metalurgia warszawska oraz metalurgia aluminiowa w Misku. Koncern, który w tej chwili powstaje na bazie dotychczas funkcjonującego Ursusa, będzie firmą, która w ponad 90% będzie produkowała ten wyrób samodzielnie, od początku do końca. Ograniczona zostanie w sposób istotny liczba kooperantów. To oczywiście będzie decydowało w przyszłości o jakości wyrobu.
Ogromna praca, która została w ramach restrukturyzacji przeprowadzona w Ursusie, tak w zakresie marketingu, jak i konstrukcji wyrobów, dywersyfikacji produkcji, Spowodowała, że mamy tak duże zainteresowanie na Polagrze naszymi wyrobami, że aż trudno przejść na naszym stoisku.
Nowe ciągniki, które w tej chwili prezentujemy po raz pierwszy. Nowe ciągniki z nowymi fińskimi kabinami robimy wspólnie także z Duńczykami. Prezentujemy także nasze najnowsze osiągnięcia, także koparko-ładowarkę. Ilość ludzi, zainteresowanie tymi ciągnikami oraz to, jak emocjonalny stosunek wyrażają do tego produktu, wszystko świadczy o tym, jak bardzo ta firma jest potrzebna na naszym rynku, jak bardzo potrzebne jest, aby była ona w dobrej kondycji finansowej i jak bardzo dobrze jest, że dbając o przyszłość firma proponuje nowe wyroby. Wychodzimy na świat, zdobywamy coraz więcej rynków. Te maszyny, które pokazujemy tutaj w połączeniu z innymi maszynami rolniczymi, są absolutnie konkurencyjne i na tym samym poziomie technologicznym, co wiele maszyn zachodnich. Natomiast ceny naszych maszyn są dwu, a nawet trzy, a w niektórych przypadkach, w przypadku ciągników ciężkich, nawet czterokrotnie niższe. Oferujemy pełny serwis w kraju, dlatego nie boimy się żadnej konkurencji. Oferujemy w tej chwili maszyny w nieoprocentowanym kredycie. Jesteśmy praktycznie dostępni w każdym punkcie kraju. Ponad 100 dealerów oferuje i sprzedaż, i pełne zapewnienie serwisowe.
Tak ogromne zainteresowanie naszymi wyrobami na Polagrze może być dowodem na to, że firma wyszła z kryzysu i że przed nią jest dobra przyszłość.
Ursus. Już w 28 krajach świata.